Witajcie kochani. Dziś przyszła do mnie paczka, którą sobie zamówiłem. Jest to prezent od mojej kochanej żony dla mnie. Jest to paczka z Magtomu i nie ukrywam też, że MAGTOM zrobił mi ładny rabat. Opłaca się być stałym klientem Magtomu po prostu. Jak myślicie, co tu jest? Wiadomo, rękawiczki, to się zawsze przyda. Rękawiczki zimowe. Jedna para. Raz. To jest tak, jedna para. Tu jest druga para. Bo tu coś jest. Są kausze na linkę. Się wszystko przyda. Jest i trzecia para. Super. Są i wlepki Magtomu. Super, bo trafi jeszcze na, na moją tablicę. Wiadomo, ulotki reklamowe, dwa długopisy, wizytówka, wizytówka i to co najważniejsze. Laila, uspokój mi się tam. Zobaczcie. To już przyciąga. A jak przyciąga, to nie może być to nic innego jak magnes. Nowy magnes z Magtomu w mojej stajni. Zobaczcie. Nie chcę go dawać za blisko telefonu, żeby się telefonu nie pozbyć. To jest, jak dobrze pamiętam, siedemdziesiąt na pięćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt stopni. To będzie łapać, no jak nie wiem co. Spróbujemy.
No i to jest, to jest siła. Także będę się bawił. Ten magnes pójdzie na moją magnetyczkę, ale może i czasami z nim będę rzucał, zobaczymy. No ale chciałem go na magnetyczkę. Także MAGTOM, serdecznie Ci dziękuję za kolejny udany zakup. Będziemy się bawić, jak tylko pogoda się troszkę poprawi. No i teraz jedziemy z nalepką na tablicę. Tu się zmieści. Co lajlunia. No. Jest i MAGTOM na mojej tablicy. Super. Także taki filmik dzisiaj. I do następnego, kochani. I pamiętajcie, MAGTOM jak najbardziej godny polecenia.